I tym miłym okrzykiem wypada nam się przywitać chyba z słuchaczami radia S K tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery z Bydgoszczy.
I spełniam również prośbę kibiców zasiadających na trybunie B.
Witają Was i Tomek.
Przelu? Kibice Gieksy właśnie tutaj włączyli się w doping i za chwilkę zaczynają oprawę, już za chwilkę powiemy, co tam jest. Natomiast szybciutko tylko skład Zawiszy, w bramce Andrzej Witan, dalej Krzysztof Chrymowicz, Michał Ilków-Gołąb, Adrian Błąd, Rafał Leśniewski, Martin Sekfueme, Michał Masłowski, Paweł Oleksy, Jakub Wójcicki, Paweł Strąg, Łukasz Skrzyński, nowy trener Juri Szatałow.
Kibice Gieksy jak na razie chyba głośniejsi tutaj na stadionie Zawiszy.
Zdecydowanie, no tak jak mówiłem, kibice Zawiszy jeszcze nie włączyli się w doping, a teraz już jeszcze przed rozpoczęciem pierwszego gwizdka racowisko na sektorze gości. Także już tutaj kibice zapowiadają, że będzie gorąco na, na sektorze gości.
Sam teraz tego dobrze nie widzę, a ciekawy jestem, jak to wygląda, więc może się troszeczkę przesunę. No naprawdę super, powracamy do tego klimatu oprawowego sprzed kilku lat, gdzie race płoną, zapach po prostu rac unosi się w powietrzu. Jest pięknie, jest cudownie, byleby jeszcze tylko piłkarze dostosowali się do tego rytmu i będzie naprawdę bardzo, bardzo fajna, po, fajny powrót Bydgoszczy.
Także <coughs> już ustawieni piłkarze.
Dobrze oflagowany sektor gości. Tam widzimy flagę Mysłowic, flagę Banika, flagę J K S-u.
Bardzo proszę kibiców przede wszystkim o nieużywanie środków pirotechnicznych, ale także o ich nierzucanie na bieżnię tak na naszego stadionu.
No myślę, że, że flaga Górnika pewnie i też gdzieś tam będzie. Na razie dobrze tego nie widzimy, bo sektor Gieksy jest kompletnie w tej chwili zadymiony.
Bardzo proszę o dostosowanie się do mojej prośby.
Na razie tutaj ta cała flaga z tym smokiem yy, na sektorze gości wywieszona, ale tymczasem pierwsza akcja Zawiszy, próba prostopadłego podania. Musi tutaj uważać teraz yy, Sabela, bo Szymura tak jakby troszeczkę niepewnie.
Zwalniają piłkarze Zawiszy.
Jest na szesnastym metrze jeden z zawodników strzela, uderza, Sabela musi bronić. Piłka skozłowała lekko, ale
Się przedrzeć tutaj pod nasze pole karne, ale tylko na chwilę. Przerwalimy, przerwalili nasi piłkarze tą akcję, bo teraz lewą stroną wrzuca w pole karne.
groźnie dośrodkowanie, musi uważać i samobójcza bramka Kamila Szymury, tak?
Gol!
Czy dobrze widziałem? jeden do zera dla Zawiszy. W szóstej minucie spotkania miałem wrażenie, że to Kamil Szymura strzelił samobójczą bramkę.
Mógł tam być rykoszet, ale nie jestem pewny, czy Kamil Szymura, czy ten zawodnik troszeczkę wcześniej, przez którego piłka przechodziła.
No niestety, fatalny początek spotkania.
Do czego jesteśmy już chyba powoli przyzwyczajeni, ale znani, znamy historię z Polkowic, także No nie można tutaj załamywać rąk. Teraz znowu dośrodkowanie.
Będzie próba Sobotka, dośrodkowuje w pole karne, tam
Ładnie przyjął piłkę Hołota i nie ma bramki.
boczna siatka teraz, było blisko. Chwalibogowski będzie miał szansę na dośrodkowanie, ale ma dwóch rywali, ściął na lewą nogę, strzela Chwalibogowski i ta piłka tak dość dziwnie leciała, ale Witan czujny.
Nie. Ale znowu ten Wójcicki w pomarańczowych butach.
Wójcicki. Oj, groźnie teraz Wójcicki w polu karnym, będzie groźnie, musi Sabela dobrze bronić i bardzo ładnie Sabela wywarł presję teraz swoim ustawieniem, tak zasłonił bramkę Wójcickiemu.
Nie ma, nie ma bramki.
Dobrze się oczywiście Zawisza ustawia, ale no i teraz próba prostopadła, pod...
Teraz jest Dzida.
piłka będzie mi...
Jest tutaj Zachara i nie ma bramki.
próba minięcia bramkarza, ale
Było to takie naciągane mocno, ale zagrożenie bramki Witana na pewno.
Zawisza próbuje, ale jeden tylko zawodnik wyprowadzić akcję z naszej połowy.
Co mu się niestety udaje. I trójką przeciwko dwójce.
Trzech na dwóch teraz jest Adrian Błąd na lewej stronie niepilnowany, żeby tylko nie dostał piłki. Tymczasem inny z piłkarzy wbiega w pole karne sam na sam i dwa do zera.
Dwa do zera.
Indywidualna akcja zawodnika Zawiszy kończy się drugą bramką,
Mimo że na początku tej akcji wyjeżdżali trzy na dwa, to przez chwilę zrobiło się dwóch piłkarzy Zawiszy na trójkę naszych obrońców, ale niestety mimo to tracimy w tej chwili drugą bramkę do szatni. No i cóż to dużo mówić.
a strzelcem bramki Michał Masłowski. Także, ale no fatalnie się nasza obrona tu zachowała, bo praktycznie indywidualną akcją rywale doprowadzili do tego, że jest dwa do zera.
Gotowy do wykonania, wrzuca piłkę w pole karne, niezła wrzutka i będzie gol, nie ma!
A i będzie, a i ależ fantastycznie broni, ale jeszcze jest Kowalczyk, strzela!
Broni Witan, jeszcze nie koniec. Gol nie ma, znowu piłka, ale czy dojdzie do nich?
Nie, ależ było blisko. Jest na lewej stronie błąd, żeby tylko do niego piłka nie dotarła, dotarła. Jest na wysokości pola karnego błąd. Mija, podaje do środka i na szczęście minął się teraz ten strzelec pierwszej bramki Leśniewski, bo byłoby trzy zero.
Minął się z piłką, tak.
Witry na lewą stronę do Chwalibogowskiego. Chwalibogowski ma troszkę miejsca teraz na lewej stronie. Ścina do środka, prawa noga, strzela prawą nogą Chwalibogowski, ładny strzał teraz.
Ależ bliski był teraz Bartłomiej Chwalibogowski.
Bardzo ładnie, prawo nogą, to nie jest prawonożny zawodnik, a uderzył naprawdę dobrze. A tymczasem oprawa Zawiszy.
Nie, a teraz oprawa po stronie bydgoskiego Zawiszy, taka sektorówka z y, diabłem. Ym,
Z diabłem i kibicami, ultrasami palącymi się w piekle. Jeden, jeden z megafonem.
piekielne towarzystwo Zawisza ponad wszystko, udekorowane to takimi dwoma właśnie transparentami.
Diabeł efektowny, bardzo. Zobaczymy, czy Gieksa <coughs> czymś odpowie też na yy, w drugiej połowie, jeżeli chodzi o kibiców.
Bardzo proszę o niekorzystanie z wyjścia, a także do końca meczu ze środków pirotechnicznych.
Tych najbardziej optymistycznych, którzy już widzieli
Jest już dziewiętnasta minuta drugiej połowy, także do końca meczu jeszcze dwadzieścia sześć minut. Chmiel z rzutu rożnego dośrodkowanie, wysoka piłka. Jest strzał, ależ obronił Witan!
Gol nie ma! Ale prosto Witana, dlaczego?
Było blisko, któż to strzelał? Czy to był
Tutaj chyba ten zawodnik Szymura nam ucieka, ale złożył się, dostał cudownie.
Kamil Szymura? No strzelił z woleja, no. Kibice Zawiszy teraz rozebrali się do rosołu, jak to się mówi. Kibice Gieksy też się rozbierają. Na tą końcówkę. Czyżby gra dwoma napastnikami?
Tego bym się nie spodziewał.
Gieks zaatakuje prawą stroną. Dośrodkowanie, ale tu Peter nie przechwycił piłkę, jest szansa na kontrę dla Zawiszy. Ale Zawisza zwalnia tę akcję dość, bym powiedział, umiejętnie.
Ale teraz, yy, tak, jeszcze jedną zmianę mamy.
Ta zmiana, Rafał Buraka.
A może szansę? Teraz szansa, ale to musi być kartka, bo jak nie czerwona, no to ja nie...
Oj, nacisnął, ale teraz powinna być, no... Chmiel to wyszedł sam na sam praktycznie, co prawda na połowie boiska.
Żółta kartka, no dlaczego pan sędzia jest taki łaskawy dla tego piłkarza?
No to jest, to jest takie... Znaczy w zasadzie takie są trochę przepisy, ale no to nie może być tak.
Dlaczego?
No to jest, to jest błąd w przepisach, naprawdę. Chmiel na czterdziestym metrze odebrał rywalowi piłkę i szedł sam na sam. Sędzia uznał, że za daleko od bramki. I dlatego pokazał tylko żółtą kartkę. No to jest...
No nie, po, nie pozwalają też na zbyt wiele piłkarzy Zawiszy, chociaż może teraz Stefański przedziera się za mocno, wypuścił sobie piłkę, nie było rzutu też karnego.
Ale teraz Stefański indywidualnie, Stefański w pole karnym. Zderzył się z rywalem i no nie ma, nie ma faulu. Z piłką mógł ją przechwycić. I znowu Zawisza. Zawisza na trzydziestym metrze, już coraz więcej Zawisza miejsca. Sam na sam piłkarz Zawiszy wychodzi, ale bardzo dobrze Sabela.
Aj, świetnie Witold Sabela. Pierwszy raz praktycznie w tej połowie zatrudniony Witold Sabela.
Teraz atak prawą stroną Zawiszy, bardzo ładnie, wdziera się jeden z rywali w pole karne, podaje na jedenasty metr, błąd, błąd mija rywala, jest na piątym metrze strzela, ale obok bramki.
Zobaczymy. Trzy, może cztery metry od linii e, osiemnastki. Damian Chmiel.
W kierunku dłuższego rogu tam wyskakiwał do główki,
Bliski był Jacek Kowalczyk, ale nie trafił w piłkę. Pietroń rzuca jeszcze taką piłkę w stronę Stefańskiego, ale on nie ma szans do niej dobiec i myślę, że teraz sędzia zakończy to spotkanie.
ale za daleko.
Tak jest.
Tak jest, koniec spotkania. Zawisza Bydgoszcz wygrywa z G K S-em Katowice dwa do zera po dwóch bramkach w pierwszej połowie.
W zasięgu. Jeśli popatrzymy na te sytuacje dwie stuprocentowe Gieksy, no to też można.
I cieszmy się z tego, bo przede wszystkim wygraliśmy z Polkowicami na wyjeździe. Także z bezpośrednim rywalem zdobyliśmy te trzy punkty, także
Idą, idą kibice podziękować, ale tylko tam do bieżni. Dalej się nie decydują.
teraz kibice Gieksy skaczą, śpiewają. Przyjechali tu po to, żeby się pobawić. Ale się bawią cały czas. Także bezpośredni rywal Zawiszy w walce o awans na razie przegrywa.
Zdrow.